Siła chwytu i długowieczność. Czy istnieje powiązanie? Według wielu badań naukowych tak i na podstawie tego powstało wiele artykułów w internecie korelujących siłę chwytu i ogólną sprawność fizyczną, w związku z tym potencjał do długiego, zdrowego życia.
Też go nie zrobiłem.
Czy oznacza to jednak, że możemy zaprzestać ćwiczenia całego ciała i skupić się tylko na przedramionach? Nie do końca. Wskaźnik siły chwytu był używany jako odzwierciedlenie ogólnej sprawności fizycznej osoby badanej, ponieważ autorzy badań, słusznie zresztą, wyszli z założenia, iż osoby aktywne fizycznie raczej miały silniejsze przedramiona w proporcji do osób niećwiczących i nieaktywnych. Dlatego dopóki twój sport bądź praca, którą wykonujesz, nie wymaga szczególnie silnych przedramion i mocnego chwytu, możesz równie dobrze spokojnie odpuścić ćwiczenia na chwyt i skupić się na równomiernym, wszechstronnym rozwoju całego ciała.